Witam w przestrzeni Ożywienie z okazji Nowiu Księżyca, który już w piątek 28 lutego po północy. Moje osobiste hasło odnowa. Świetne hasło na wiosnę, nie tylko na wiosnę. Cykl księżycowy przypomina cykl życia, gdzie nów to jest początek życia albo początek jakiegoś nowego etapu w życiu. Jeśli postanowisz w którymś momencie, że coś chcesz zmienić, to nów ci o tym przypomina. To jest taki czas, żeby się zatrzymać i zastanowić to, w którym miejscu życia ty jesteś. To może dobrze zacząć coś nowego. Do zaczynania czegokolwiek nowego potrzeba siły, energii, czyli potrzeba mieć zasobów. I właśnie o tym jest odnowa, zwłaszcza w przededniu wiosny, ponieważ ten cykl księżycowy rozpocznie wiosnę 20 marca. Dla mnie odnowa ma bardzo głęboki wymiar. Posłuchaj dzisiaj tego, jeśli chcesz. Jeśli mnie nie znasz, to się nazywam Monika Sztangierska, jesteś w przestrzeni ożywienia, jak ożywienie życia osobistego, zawodowego i zdrowotnego. Ja w tej przestrzeni mówię bardzo holistycznie i szeroko o wypaleniu zawodowym, w którym widzę głębokie korzenie, a w wypaleniu chodzi o to, żeby wziąć lekcję z tego wypalenia, żeby zacząć pracować, zacząć żyć i pracować, tak żeby być zdrowym i dobrze przeżyć życie, także zawodowe, aż do spokojnej śmierci. Ja pracowałam 17 lat przy śmierci i umieraniu w hospicjum domowym jako pielęgniarka, krążyłam wokół pielęgniarstwa w ochronie zdrowia i robiąc różne podobne do tego jeszcze rzeczy. Tak naprawdę nigdy nie chciałam tego robić, to był zawód na remedium na to, że z braku laku dobry kit. Mając lat 18 nie bardzo wiedziałam, co zrobić, czy właściwie 19 po maturze. Chciałam z Polski wyjechać, zostałam. No i zostałam przy tym, na czym się trochę w jakiś sposób poznałam, czyli w pomaganiu innym ludziom, bo tym się zajęłam w formie wolontariatu w liceum. Nie przetransformowałam wtedy tego, dlatego że tak naprawdę ta praca związana z pomaganiem innemu człowiekowi, zwłaszcza w pielęgniarstwie, jest związana z pracą fizyczną, wtedy bardzo źle wynagradzaną, jak ja zaczynałam to robić, czyli tak naprawdę dużo człowiek daje, niewiele dostaje w zamian. Nie nauczyło mnie to niczego przez kilka lat, uczyłam się bardzo długo, potrzebowałam dojść na swoje życiowe dno, żeby grzebać do przyczyn tego, czemu ja tam właściwie trafiłam, po co to w ogóle wszystko było. I efektem jest ta przestrzeń. Ja pracuję w tej chwili z klientami w konsultacjach indywidualnych online. Jeśli ktoś ma ochotę pogrzebać w swoich zasobach, w swojej historii, w swoim życiu, tak żeby zacząć budować siebie, odnawiać siebie, odnowić siebie, <clears throat> nie tylko na wiosnę, do swojego życia osobistego i zawodowego, do zdrowia, to zapraszam.
Zdrowie. Zdrowie to jest taki papierek lakmusowy, bo jeśli chorujesz, to na pewno nie żyjesz tak, jak potrzebujesz żyć. No i teraz taki moment właśnie jak nowie pełnie księżyca mogą być fajnym czasem do refleksji, ponieważ nów, pełnia księżyca to są takie momenty bardzo energetyczne w przyrodzie i w kosmosie, no a ty jesteś częścią przyrody i częścią kosmosu. I też te mechanizmy takie, które płyną i z takich bardzo pierwotnych ludzkich, one mają bardzo duży wpływ na to, jak my jako ludzie, jak ty jako człowiek wybrałeś dla siebie coś, czy wybierasz każdego dnia. Bo jeśli na przykład idziesz do jakiejś pracy, podejmujesz jakąś decyzję, żeby tam pójść, a tak naprawdę w dupę cię ta praca ciśnie, to z jakiegoś powodu stoisz. I pierwszy mechanizm jest bardzo pierwotny taki, że skoro już masz jaskinię, to tam będziesz w niej siedział. Bardzo pierwotny mechanizm, czyli tak jak jest ten nów, on o tym ci zawsze będzie przypominał, każdy nów księżyca. Dobrze jest w ogóle o tym codziennie pamiętać, natomiast to jest taki czas, żeby sobie przypomnieć o tym, o czym normalnie nie pamiętasz. Czy jest nów, wow, jest pełnia, wow, dobra, 5 minut dla siebie, zastanawiam się nad swoim życiem i swoją ludzką egzystencją zawodową, osobistą, nie? Czy taka lampka ci się zapala? Polecam na co dzień. Ze mną tu jest wewnętrzna podróż, ja ci nie daję wskazówek typu zrób 3 rzeczy, to będziesz miał to, zrób 5 rzeczy, to będziesz miał to. Nie. Ty masz dla siebie najlepsze wskazówki, ty jesteś swoim najlepszym terapeutą, doradcą, pomocnikiem, asystentką i producentem, reżyserem i scenarzystą życia. Ty jesteś swoim własnym twórcą. Natomiast robisz to wszystko na pewnych mechanizmach, bo było życie przed tobą. Byli twoi rodzice, dziadkowie, wszyscy przodkowie za tobą byli, a w głębokiej przeszłości człowiek siedział w jaskini. Ja o tej jaskini właśnie powiedziałam i to jest mega ważne, dlatego że to, że ty siedzisz w jakiejś swojej jaskini, to właśnie będzie z czegoś wynikało. I tak naprawdę na guzik się zda wszelka regeneracja czy wszelkie odnowy biologiczne, bo tobie się może z odnową moją, tym moim hasłem na ten nów kojarzyć właśnie to, że teraz ja ci na przykład dam jakiś magiczny patent na to, co tu zrobić, żeby się odnowić, żeby żyć tak, jak żyjesz do tej pory, żeby było zajebiście. No way, nie ma szans. Próbowałam przez lata. Ja skończyłam też w ogóle fizjoterapię, jestem fizjoterapeutką, magistrem fizjoterapii jestem. I kwestie takiej odnowy biologicznej mnie interesowały i dużo rzeczy robiłam. Dla ciała, właściwie to był taki basic, że ja przez lata bardzo dużo robiłam takich rzeczy dla ciała, typu jakieś chodziłam na masaże do groty solnej, ćwiczyłam, różne formy aktywności, jakiejś tam takiej rekreacji, czasem nawet trochę takiej, bym powiedziała, sportowej gdzieś tam było i było mi po tym lepiej, natomiast szału nie było. Potem wkroczyła medycyna chińska, ajurweda i tak dalej i to wszystko mi pomogło. Natomiast co jest naprawdę najważniejsze, żeby w życiu grać do właściwej bramki, a nie stać na boisku. Ja sobie tak uświadomiłam, że ja stoję na boisku, a w ogóle nie lubię piłki nożnej, na przykład.
To teraz chodzi o to, żeby wiedzieć, co to jest za miejsce i po to jest spotkanie ze sobą, po to jest medytacja, po to jest oddech, po to jest zamknij oczy, pogadaj ze sobą, właśnie po to, żebyś ty dostał swoje odpowiedzi, a nie od mamy, babci, dziadka, pradziadka, szefa, koleżanki, męża, kochanka czy kogokolwiek innego. Świat żyje tym. Na zewnątrz masz oczy. Patrzysz, googlujesz, czytasz i budujesz sobie swój świat na podstawie tego, co zobaczyłeś, co ci inni powiedzieli od poczęcia. Co czuła twoja mama, jak żyła twoja mama i powielamy to bardzo często w życiu. Więc w tym momencie jak tu się zregenerować? Jak się jest napakowanym dziadostwem jakimś w ogóle różnym, do którego się nie ma dostępu, a ciało zaczyna chorować. A masz wypadek, a jeszcze wypadek przy pracy na przykład, a cię wywalą z tej roboty, albo dyscyplinarkę ci dadzą. Historia jest długa. Natomiast chcesz szukać winy winowajców, wina to se możesz nalać. Ja nie mogę, bo robię oczyszczanie, więc se wina nie poleję. Natomiast z poszukiwaniem winowajców w sobie czy w innym, to jest najkrótsza droga do tego, żeby sobie zrobić kuku. Odrzuć winę. No, jest jakoś. Z czegoś to wynika. Zostaw to. Zostaw winę, zostaw karę, nie karaj się za nic, za nic się nie karaj. Tylko zobacz siebie, swoje życie, to, co spowodowało, że ty jesteś w jakimś miejscu. Dotrzyj do tego właśnie różnymi takimi sposobami, narzędziami. Oczywiście praca na przykład, tak jak ze mną w konsultacji indywidualnej, czy z jakimś terapeutą, czy z kimś, kto oferuje taką usługę, że jesteś ty i człowiek po drugiej stronie. To tak naprawdę służy temu, żeby coś więcej w sobie zobaczyć, no bo ktoś jak się czymś zajmuje, czy pracą z ciałem, czy bardziej z emocjami, czy jakoś coachingowo, mentoringowo, no to on ze sobą już trochę popracował najpewniej, więc będzie w tym momencie mógł w jakiś sposób na bazie też swoich historii, swoich doświadczeń służyć radą i pomocą. Natomiast jak nie pogrzebiesz w środku, to tak naprawdę nikt cię nie uratuje. I taki moment, który jest takim najbardziej diagnostycznym dla ciebie, jak może twoje życie wyglądać, takie w zmianie, czy jak się można odnowić w swoim własnym życiu, to to jest taki moment, kiedy się umie być samemu ze sobą. I w rozwoju osobistym bardzo dużo jest o tym, żeby być swoim przyjacielem najlepszym, żeby siebie poznać. Od terapeutów różnych też możesz to usłyszeć, że trzeba siebie kochać.
I wiecie, że to jest taki najbardziej taki moment sprawdzianu życiowego, jak jesteś ze sobą. Sam mieszkasz, sam się utrzymujesz, decydujesz się, żeby robić coś, co jest w zgodzie z tobą, a część ludzi tego nie rozumie, część ludzi uważa to za głupie, albo powiedzą, albo nie. Idziesz swoją drogą. Przestajesz biegać po terapeutach, sam tworzysz jakieś swoje treści, na przykład jeśli pracujesz zdalnie, online'owo czy twórczo, czy sprzedajesz swoją usługę na przykład, zwłaszcza jak chcesz zacząć prowadzić swój biznes, czy go prowadzisz, to jest właśnie taki moment, kiedy jesteś sam ze sobą, odpowiadasz za siebie i za swoją wizję świata. I bardzo często jest tak, że później człowiek gdzieś tam chce zawrócić z tego. I tu jest ważny taki element tego, że jesteś czymś więcej niż tylko tym zwierzakiem w jaskini, czy tą pierwotną wersją człowieka w jaskini, że jest coś duchowego, coś więcej, że człowiek ma potrzebę, żeby doświadczyć czegoś więcej na tym świecie, niż tylko bycia w tej jaskini. I teraz chodzi o to, czego ty chcesz doświadczyć. I żeby się zregenerować i odnowić na wiosnę, to nie jest o magicznych różnych przepisach, tak jak powiedziałam, typu albo 3 rzeczy, albo 5 rzeczy, nie. To jest zajrzenie do siebie, to czego ty potrzebujesz. I według mnie to najczęściej jest o tym, żeby się odnowić nie tylko na wiosnę, tylko życiowo i zawodowo, to jest o tym, żeby zrezygnować z wielu rzeczy. Bo czasu nie rozciągniesz, bo nie będziesz młodszy, bo nie ma magicznych pigułek. Ja znam ten bajer, słuchajcie, ja to dobrze znam, też chodziłam na takie różne warsztaty czy jakieś inne formy terapeutyczne, gdzie chciałam, żeby ktoś ze mnie zdjął ten ciężar. Ciężar tego, że mówiąc krótko, spierdoliłam sobie sama swoje życie, bo nie umiałam się z czegoś wycofać, bo nie umiałam inaczej i tak dalej, la, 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 la. No nie zrobiłam tego. To teraz trzeba sobie przestać dokopywać i być ze sobą. Wytrzymać tą wichurę swoich własnych różnych emocji, tych różnych marzeń napływających i tych swoich zasobów, które masz, bo może być tak, że dojdziesz do marzenia jakiegoś, a się okaże, że niestety nie masz takich zasobów emocjonalnych, mentalnych, fizycznych, finansowych, technologicznych, żeby gdzieś po prostu znaleźć się zawodowo i życiowo, gdzie byś chciał być. No i trzeba kawałek, krok po kroku, jak w górach, pyk, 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 idziesz, odpoczywasz, leżysz i idziesz dalej. I tą siłę trzeba umieć znajdywać w sobie i dlatego to, o czym ja mówię, czyli właśnie bycie ze sobą, oddech, medytacja, modlitwa, jak tam do ciebie to przemawia. Dla mnie to jest po prostu gadanie z Bogiem, z czymś więcej.
proszenie, słuchanie siebie i podejmowanie decyzji na miarę mojej rzeczywistości dzisiaj dla mnie. I w mojej rzeczywistości na przykład to było L4, to było świadczenie rehabilitacyjne, to było marzenie o założeniu firmy, bycie bezrobotnym przez jakiś czas, założenie firmy w Polsce, później zawieszenie tej działalności, bycie rencistą przez jakiś czas, złożenie wniosku o kolejne przyznanie świadczenia rentowego, przyznania się do tego, że mój stan zdrowia wcale nie umożliwia mi takiej pracy, jak ja bym chciała i robienia różnych innych rzeczy, jakbym chciała. Natomiast niestety życie jest życiem. I teraz gdzie ty jesteś? Czy ta droga, o której ja ci powiedziałam, jest dla wszystkich? Nie. Życzę każdemu i po to ja tutaj się dzielę swoim doświadczeniem i po to też mówię i po to ja pracuję z tymi ludźmi, którzy chcą do mnie przyjść, do mnie takiej, jaką ja jestem, do takiej odjechanej wiedźmy, która ma taką swoją historię zawodową i osobistą, jaką ma, po to, żebyś mógł trochę inaczej przeżyć swoje życie bardziej, jakbyś chciał i życie osobiste i życie zawodowe. To jest w twoich rękach, natomiast zmiana to jest naprawdę duży wysiłek. Można, bo gdyby to nie było możliwe, to byś mnie nie słuchał. Więc odnowa dla mnie, taka i wiosenna, i na każdą inną wiosnę, bo kiedyś się w ogóle lata życia liczyły jako wiosny. Kolejna wiosna, która przyjdzie. Ja mam 44 wiosny, ta będzie 44. 44 wiosna w moim życiu. Więc żeby się odnowić na tą wiosnę i na każdą inną, to jest o tym, żeby być w tym miejscu w życiu, gdzie jest tobie dobrze, odpuszczać to, co jest niepotrzebne, wybierać, rezygnować, mieć marzenie, do niego iść i robić wszystko, nawet jeśli jest nieprzyjemnie, żeby być w zgodzie ze sobą, żeby się nie szarpać wewnętrznie, żeby czuć jak najwięcej spokoju. Spokój jest na wagę złota. I teraz, żeby to ładnie zamknąć, to zapraszam Cię do takiej mini, mini medytacji. Jest taka medytacja też u mnie na kanale na pełni księżyca. Ona się nadaje tak naprawdę na każdą okoliczność, więc Ci tego życzę, żebyś sobie tego posłuchał. A teraz zamknę tą medytację, a wcześniej Cię jeszcze poproszę o subskrypcję, udostępnianie moich materiałów, polubienie, komentarze, feedback, postawienie mi kawy, jeśli chcesz, na Buy Coffee pod filmem. Tu jeszcze nie, na początku YouTube'a zawsze jest. Także do dzieła, 3 minutki medytacji dla tych, którzy jeszcze chcą i którzy się chcą na to otworzyć. Medytacja to jest zmieniony stan świadomości, czyli bardziej patrzenie do środka, nie tylko na zewnątrz, tam googlowanie, tylko googlowanie od środka, takie wewnętrzne siebie. To zapraszam Cię do pogooglowania siebie w takim razie. Zamknij oczy, ja też to zrobię.
Weź głęboki oddech. Głęboki oddech to jest taki sygnał dla twojego ciała, dla twojego umysłu, żeby zajrzeć do środka. Zamykasz oczy, robisz oddech, przestrajasz swój system na patrzenie do środka. Możesz swojemu umysłowi powiedzieć: dobra, nic się nie dzieje, to nie jest żaden odlot, to jest fajna zabawa, żeby się umysł twój nie bał. Wdech i wydech, wdech i wydech. Możesz to robić wszędzie, gdzie jesteś, więc albo teraz ze mną, albo na przerwie zamiast fajki też może być. I możesz teraz po prostu sprawdzić w sobie, co jest takiego, co cię nurtuje. Zobaczyć, może w obrazie, albo poczuć jakoś, co cię nurtuje. Co na dzisiaj jest takim, że cię szarpie i że cię nurtuje i że ci nie daje spokoju. Co to jest? Pamiętaj o oddechu. Wdech i wydech. Może jest jakieś słowo, jakieś hasło, może jest jakiś obraz. Otwórz się na cokolwiek przychodzi. Cokolwiek widzisz, cokolwiek słyszysz. Może być rajska wyspa, może być kurwa, jak mnie coś wkurwia dzisiaj. Może być człowiek, może być cokolwiek. Co to jest, co ciebie nurtuje takiego i nie daje ci spokoju? Takie jak kamień na drodze, coś, co by ci zawaliło twoją drogę, a ty tam chcesz dalej do swoich marzeń, na fajną wiosnę, do lata. A to jest przeszkoda. Co to jest? Możesz się przed tym zatrzymać, jak to widzisz. To, że w ogóle cokolwiek przychodzi, to jest sukces. Teraz jest taki czas, żeby się poklepać po ramieniu. Dobra, dobra, coś widzę, coś przychodzi. Ja na ustawieniach systemowych, jak chodziłam do szkoły, zobaczyłam najpierw rower. Koło widziałam, koło. Cokolwiek widzisz, jest w porządku.
Jeśli chcesz iść tym dalej, to ja cię w tym zostawię. Dalej to jest, co ty możesz z tym zrobić. Co możesz zrobić z tym, co jest twoją zawalidrogą, co ci przeszkadza, co cię wkurwia, co cię nurtuje, co jest takiego, co się pojawiło w tej chwili. Co możesz z tym zrobić? Możesz sobie napisać, możesz sobie nagrać. Cokolwiek by to nie było odjechanego. Zostawiam cię z tym. Kolejne spotkanie na żywo na pełnię. Będzie, tak czuję, kontynuacja w związku właśnie z tym nowiem. Będzie kontynuacja z odnową. Także wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie i udanej odnowy.